Siemano widzowie! Tytuł, który widzicie, nie jest clickbaitem, a sam odcinek, nie oszukujmy się, czystą formalnością. Starych widzów kanału, którym bardziej odpowiadał głos prowadzącego numer 1, już na wstępie chciałbym przeprosić, że informacje o definitywnym końcu tego cyrku na kółkach przekazuję wam ja. Jednak po wielokrotnych prośbach nie udało mi się przekonać redaktora naczelnego na nagranie ostatniego odcinka na kanał, bo jak sam twierdzi, przerasta go to i nie czuje potrzeby ponownego taplania się w tym brodziku pełnym gówna i wodorostów. Z mojej strony mogę wam obiecać, że nie zabiorę wam więcej niż 5 minut z waszego cennego życia, więc przejdźmy od razu do rzeczy. Ale najpierw zostaw łapeczkę w górę albo ci do mikrofali.
Nasram. Tak o!
Ten ostatni raz musiałem, wybaczcie. Kanał BORBOBtv to trup. Ledwo dychająca babulinka po 15 zawałach, która przeżyła w życiu więcej niż my wszyscy razem tutaj zgromadzeni. Większość subskrybentów, obstawiam, zapomniało w ogóle o istnieniu tego kanału. To jest, wiecie, gdzieś lata wstecz zostawiła subskrypcję, obejrzała parę filmów i słuch o nich zaginął. Gdzieś w połowie 2016 roku kanał miał swoje przysłowiowe 5 minut i wcale nie wykluczam, że gdybyśmy w tamtym okresie zmienili nieco taktykę, jeżeli chodzi o jego prowadzenie, to z powodzeniem moglibyśmy dzisiaj wykręcać całkiem konkretne liczby. Tym nowym widzom, którzy jakimś dziwnym trafem trafili tutaj dopiero w ostatnim czasie, jak miewam za sprawą TikToka, pragnę poinformować, że to nie jest tak, że ostatnie 60 dodanych filmów jest nowych. Są to stare filmy, dzięki to którym kanał wypłynął swego czasu na szersze wody. Są one ocenzurowane, trochę inaczej zmontowane, wiele kwestii jest w nich wyciętych, ale już śpieszę z wyjaśnieniami. Musicie zrozumieć, drogie dzieciaczki, że na pewnym etapie rozwoju naszej cywilizacji poprawność polityczna wzięła górę nad wszystkim, a jako że nasz kanał był nie tyle co wulgarny, co wulgarny do granic możliwości, musiałem te filmy pokasować. W innym razie YouTube jako prywatne przedsięwzięcie mógłby od tak za pstryknięciem swoich poprawnie politycznych paluszków gdzieś na orbitę Alfa Centauri.
Wypierdolisz mi ją. Tak o!
A i jeszcze pozdrowiłby nas w prywatnej wiadomości, przepraszając za całe zajście i życząc miłego dnia. Krótko mówiąc, kanał mógłby zostać skasowany za nieodpowiednie treści, a ja nawet nie miałbym się jak z wami pożegnać. Zresztą sam i sam usunął większość swoich starych filmów z obawą przed utratą kanału. Ja wam tylko puszczę parę fragmentów starych filmów, które i tak są tylko kroplą w morzu tego wysrywu, jaki prezentowaliśmy na kanale lata wstecz.
Gardzę grubasami. Nie jestem w stanie wziąć ich na poważnie, niezależnie od tematu. I nie mówię o ludziach z lekkim brzuszkiem albo troszeczkę kluskowatych. Mówię o jebanych tłuściochach. O ludziach, których łatwiej jest przeskoczyć niż kurwa obejść. Którzy mają problem przejść 2 kilometry albo wejść po schodach. Którzy aby zapiąć pasek od spodni potrzebują bumerangu. Wasze ekrany nawiedzi coś wyjątkowego, coś epickiego, coś wspaniałego, coś, od czego odbyt sam zaczyna krwawić, dildo samo wsadza się w dupsko, a nagle wali ciężkiego, śmierdzącego kloca na klatę.
Twoja stara. Twojego starego.
Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o pewnej kobiecie. Kobieta ta jest wam z pewnością bardzo dobrze znana. Ba, zapewne każdy z was widział ją niejednokrotnie nago, z chujem w dupie, cipsku bądź w ustach. Pewna kobieta spytała się mnie, czy wolę nóżki czy piersi. Odpowiedziałem, że wolę wygoloną cipeczkę i anal, ale nie była to chyba najlepsza odpowiedź w KFC.
Z biegiem czasu zdałem sobie sprawę, że bardzo dobrze, że jedyną osobą, która ma wszystkie stare nagrania na dysku, jestem ja. I nie, nie dodam ich nigdzie w tej pierwotnej wersji, zapomnijcie. W każdym bądź razie Burbes, czyli ten gruby, co podkładał głos, gdzieś bodaj w połowie 2017 roku bez większych spekulacji olał kanał. Uznał, iż statystyki mówią jasno, że pora zbierać manatki, a i wówczas miał 150 tysięcy ciekawszych zajęć niż klejenie filmów w Vegasie. Filmy straciły bardzo na jakości, a i większość mojego wysrywu miała się nijak do tego, co tworzyliśmy wspólnie. No ale musicie przyznać, że drama z podrabianym Gilgameszem to było złoto.
Gówno. Penis.
Na końcu 2020 roku udało mi się przekonać redaktora o powrót na kanał, lecz jak widać z marnym efektem. Dodał 4 filmy i skończył definitywnie temat, bo jak sam twierdzi,
Nawet nie wiesz, ile wysiłku mnie kosztuje nagranie tego gówna, a taką kurwicy i wścieklizny dostaję, jak to montuję. Do tego wszystko mi się kurwa zacina na tym pierdolonym laptopie, wyjebane mam.
wielka szkoda, bo setki komentarzy pod tymi filmami, jak i utrzymanie uwagi odbiorców jasno pokazują, że wciąż jest sporo osób, która chętnie oglądała redaktora w nowej wersji. Trzeba powiedzieć sobie jasno, redaktor naczelny zmarnował swój potencjał. Może i teraz popłynę trochę za mocno, ale wydaje mi się, że redaktor jako jeden z tych nielicznych twórców na polskim YouTubie jest naprawdę utalentowaną osobą i myślę, że większość YouTuberów mogłaby brać u niego lekcje, jak robić YouTube. Miał szansę zrobić coś wielkiego, robić całkiem niegłupie liczby, a co za czym idzie zarabiać całkiem niegłupie pieniądze, ale ani wy, ani ja życia mu układać nie będziemy. Trochę to dziwne uczucie, ale wielu widzów BORBOBtv pisze mi, że wychowywała się na naszych starych filmach. Poważnie, będąc sam dzieciakiem, takim doprawdy dorosłym dzieciakiem, widownia mi mówi, że wychowywała się na tych produkcjach. Wiecie, pierwsze filmiki zostały dodane 7 lat temu, ja miałem wtedy lat 19, a ktoś faktycznie w tamtym okresie był 12-latkiem, który to oglądał. To chore, ale czas leci, szanowni państwo. Teraz powinien być ten magiczny moment, w którym na tle smutnej muzyczki mówię, jak to wspaniale przez ostatnie lata mi się dla was tworzyło, jak wyjątkową i w ogóle najlepszą pod słońcem widownią jesteście, ale darujmy sobie. Kanał już od dawna jest zaledwie cieniem tego, czym był na początku i rozczulanie się nad tym nie jest w ogóle w moim stylu. Mam jednak też dobre wieści, bo ile większość ze zgromadzonych jest tutaj dla tego grubego niż dla mnie, tak jakąś niewielką grupkę swoich odbiorców chyba też mam prawo tutaj mieć. Jeżeli podobała ci się moja muzyczka, mój wysryw o tym i o tamtym, to już od jakiegoś czasu robię sobie różne rzeczy na kanale Przygody Karmela. Opowiadam tam historię z mojego życia, a jedna z nich na pewno cię zaciekawi, ponieważ nagrałem film o tym, jak poznałem się właśnie z redaktorem naczelnym i jak to postanowiliśmy stworzyć wspólnie kanał BORBOBtv. Link do playlisty z moimi odcinkami pozostawiam wam w pierwszej linijce opisu i od razu, od razu prośba, nie zostawiajcie mi tam subów z litości. Pierw obejrzyj odcinek i zdecyduj, czy taki content ci odpowiada. Wolę mieć na tym kanale mniej subskrybentów niż więcej, ale nieaktywnych. Nagrałem też parę piosenek o starych bajkach.
Wielkie elo dla Mikiego, Stewarda Malutkiego i Goofiego, dla Dafiego, pana Prosiaczka, Tabalugi, Kubusia Puchatka.
O coś takiego na party.
Żeby ona była non-stop mokra, jakby dowiedziała się o fulów Totka. Podbij do mnie, moja słodka, a ogram cię w ping-ponga.
Na 99,9% nic już na BORBOBtv nie dodam i prawdę mówiąc nie wiem, co by musiało się stać, żebym znowu zaczął tu nagrywać. Chyba jakieś straszne choróbsko musiałoby mnie złapać albo redaktora, na które leczenie nie mielibyśmy pieniędzy. Wtedy bym się zgłosił do was z prośbą o dołączenie do zbiórki na leczenie, na które wówczas nie byłoby nas stać. No to było mocne, ale totalnie bez krzty ironii, tak bym chyba zrobił. Trochę się wstrzymałem z promocją tego nowego kanału, ale nie chciałem przychodzić tu do państwa z pustymi rękami, dlatego dodałem więc parę filmów i parę nowych piosenek. Raz jeszcze przepraszam, wiem, że i wy chcielibyście, żeby ten ostatni epicki 30-minutowy film na kanale w wykonaniu redaktora powstał, ale no nie da rady. Pozdrawiam i mam nadzieję, że widzimy się na nowym kanale, na którym mam cichą nadzieję, że kiedyś dobiję 100 tysięcy subskrypcji, by powiesić sobie taki drugi epicki srebrny przycisk z YouTube'a na ścianie. Elo. Jak Wojtek? Może być?
Spisałeś się na medal, Kałmełek. Jestem z ciebie dumny. Oddałbym wszystko, by mieć choć w połowie tak idealnego syna jak ty.
Dzięki, Wojtek.
Wielkie elo dla Flintstonów, Jeffersonów, Digimonów, Pokemonów, Bolka i Lolka dla Muminków i Pinokia. Wielkie elo dla Lucky Luka, dla Donalda jest i Buka, Power Rangersów i dla Reksia, taty Ludwiczka, pana Klej.